Uwaga! To, co zaraz Ci pokażę, może całkowicie zmienić Twoje życie intymne po sześćdziesiątym roku życia. Ten prosty poranny rytuał, który zajmie Ci mniej niż dwanaście minut, to sekret, który polecam moim pacjentom, aby w sposób naturalny przywrócić witalność, pełnię i grubość ich członka. I to nie tylko na chwilę, ale na cały dzień, a z czasem na stałe. Jeśli masz dość poczucia, że z wiekiem wszystko się kurczy i staje się mniej wrażliwe, zostań ze mną. To, co zaraz zobaczysz, to nie jest żadna magia ani żadne kosztowne tabletki. To jest czysta, dowiedziona fizjologia naczyniowa, którą możesz aktywować sam. Pozwól, że się przedstawię. Nazywam się doktor Piotr i jestem urologiem oraz andrologiem z ponad dwudziestoośmioletnim doświadczeniem klinicznym. Przez te prawie trzy dekady widziałem dosłownie tysiące mężczyzn, takich jak ty. Mężczyzn po sześćdziesiątce, siedemdziesiątce, a nawet osiemdziesiątce, którzy wchodzili do mojego gabinetu ze spuszczoną głową, czując, że ich męskość, ich spontaniczność i witalność intymna przeminęły. Statystyki są bezlitosne. Ponad siedemdziesiąt pięć procent mężczyzn w twoim wieku zgłasza niezadowolenie z jakości swoich erekcji i odczuwa psychiczny dyskomfort z powodu zmniejszenia rozmiaru swojego członka, zarówno w spoczynku, jak i we wzwodzie. Ale wiesz, co jest jeszcze gorsze? Poczucie, że próbowałeś już wszystkiego. Próbowałeś niebieskich pigułek, które działają tylko na krótko i mają skutki uboczne. Próbowałeś drogich suplementów z egzotycznymi nazwami, które obiecują cuda, a dają w zasadzie nic poza lżejszym portfelem. I w końcu rezygnujesz. Myślisz, tak musi być, to jest starość. Ale powiem ci teraz coś, co mówię każdemu mojemu pacjentowi, który tak myśli. To nie jest wyrok. To nie jest nieodwracalny proces. W ogromnej mierze to, co odczuwasz, ten brak pełności, ta utrata twardości, jest w dużej mierze problemem krążenia i, co kluczowe, elastyczności tkanki śródbłonka naczyniowego, który wyściela twoje ciała jamiste. Jaki jest największy błąd, który popełnia większość mężczyzn, próbując to naprawić? To jest błąd pasywności. Oczekują, że pigułka czy suplement załatwi sprawę. To tak, jakbyś miał starą, zakamienioną, sztywną gumową rurę ogrodową. Kiedy próbujesz puścić przez nią wodę, ciśnienie jest słabe, woda ledwo kapie, a sama rura się nie rozpręża, prawda? Jest sztywna i zniszczona. Podobnie jest z twoimi naczyniami krwionośnymi i ciałami jamistymi w członku. Z wiekiem tracą elastyczność, zwężają się, a produkcja tlenku azotu, który jest kluczowym sygnałem do rozluźnienia i napływu krwi, dramatycznie spada. Połknięcie pigułki jest jak podkręcenie ciśnienia wody, ale nie naprawia to sztywnej, zakamienionej rury. Woda przechodzi, ale na krótko i musisz to powtarzać i powtarzać. Prawdziwym rozwiązaniem jest aktywne przywrócenie elastyczności tej rury. Chodzi o mechaniczne i termiczne zmuszenie śródbłonka do ponownego otwarcia, do produkcji tlenku azotu. Chodzi o odżywienie i rozciągnięcie tkanki. W moim gabinecie nazwałem to termiczno-naczyniowa aktywacja poranna.
Brzmi skomplikowanie, ale jest prosta i potężna. Jej koncepcja opiera się na trzech filarach. Po pierwsze, termoregulacja. Wykorzystujemy ekstremalne zmiany temperatury, by wywołać silny skurcz, a następnie maksymalne rozszerzenie naczyń krwionośnych. To jest prawdziwy trening dla Twojego układu krążenia. Po drugie, hydrauliczne napełnianie. Wykonujemy specyficzne ruchy, by wymusić napływ krwi i utrzymać ją wewnątrz ciał jamistych dłużej niż zwykle, rozciągając otaczające je osłonki. Po trzecie, aktywacja śródbłonka. To mechaniczne rozciąganie i termiczny szok stymulują produkcję tlenku azotu w komórkach śródbłonka, co jest fundamentem każdej trwałej, naturalnej erekcji. Opieram to na latach badań nad krążeniem obwodowym i plastycznością tkanek miękkich. To jest sposób, w jaki możesz w naturalny sposób przywrócić sobie młodość naczyń krwionośnych. A teraz przejdźmy do konkretów. Zanim zaczniemy, trzy fundamentalne zasady. To absolutne minimum, od którego nie ma odstępstw. Po pierwsze, higiena i ciepło. Tę technikę wykonujemy zawsze po ciepłym prysznicu, kiedy twoje ciało jest już rozgrzane, a naczynia lekko rozszerzone. Po drugie, właściwy stan witalności. Twój członek nie może być ani całkowicie flakowaty, ani w pełnym wzwodzie. Idealnie jest to stan pomiędzy trzydziestoma a pięćdziesięcioma procentami witalności. Musisz czuć lekką pełność, ale tkanka musi być na tyle miękka, by można było nią bezpiecznie manipulować. Osiągnij to, myśląc o czymś przyjemnym, ale bez pełnej stymulacji. Po trzecie i najważniejsze, lubrykacja. Zawsze, absolutnie zawsze, używaj dużej ilości żelu nawilżającego na bazie wody. Nigdy nie wykonuj tej techniki na sucho. Użycie zbyt małej ilości lub brak lubrykantu to najprostsza droga do mikrourazów. Zaczynamy. To jest dwunastominutowy rytuał, który może zmienić Twoje życie. Krok pierwszy. Aktywacja termiczna. Faza ciepła. Nazwijmy to wstępne rozluźnienie naczyniowe. Będziesz potrzebował ręcznika, który jest ciepły, nie wrzący, ale bardzo, bardzo ciepły. Zanurz go w gorącej wodzie. Dobrze wyciśnij, by nie kapał, ale żeby para się z niego unosiła. Czas. Dokładnie cztery minuty. Wykonanie. Owijasz ten ciepły, parujący ręcznik wokół całego trzonu członka. Cały trzon musi być pokryty. Nie musisz owijać samego żołędzia. Skup się na trzonie. Trzymaj w ten sposób przez pełne cztery minuty. Anatomia i wrażenia. Powinieneś poczuć intensywne, ale przyjemne ciepło. To ciepło przenika głęboko do tkanki, powodując, że gładkie mięśnie w ścianach twoich tętnic się rozluźniają. Jest to wazodylatacja, czyli rozszerzenie naczyń krwionośnych wywołane termicznie. Krew zaczyna napływać. Może się wydawać, że członek delikatnie pęcznieje, staje się pełniejszy, a skóra staje się zaczerwieniona. To jest dobry znak. Oznacza to, że przygotowujemy tkankę do kolejnych kroków. Błędy do unikania. Nie używaj ręcznika, który jest zbyt gorący i powoduje ból, to uszkodzi skórę.
Pamiętaj, to ma być komfortowe, intensywne ciepło, nie oparzenie. I nie zdejmuj go wcześniej. Pełne cztery minuty są potrzebne do osiągnięcia maksymalnej głębokości termicznej. Krok drugi. Delikatne rozciąganie osłonki białawej. Nazwijmy to wymuszone napełnianie komór. Po zdjęciu ciepłego ręcznika, natychmiast kiedy członek jest pełniejszy i rozluźniony, zaczynamy delikatne manipulacje. Czas? Dokładnie dwa minuty. Wykonanie. Chwytasz podstawę członka dłonią, tak zwany chwyt OK, tuż przy kości łonowej i mocno, ale bez bólu zaciśnij palce. Drugą ręką delikatnie, ale stanowczo chwytasz trzon tuż pod żołędziem. Teraz bardzo powoli i delikatnie rozciągasz członka do przodu. Trzymasz to rozciągnięcie przez około piętnaście sekund. Pamiętaj, siła ma być minimalna, to ma być delikatne pociągnięcie. Następnie przesuwasz chwyt drugiej ręki nieco w dół i powtarzasz rozciąganie w tej samej płaszczyźnie, znowu piętnaście sekund. Następnie powtarzasz to samo, ale rozciągasz w dół, w kierunku stóp i na koniec w górę, w kierunku brzucha. Wykonaj po jednym cyklu na każdą z czterech stron, co zajmie około minuty. Następnie powtarzasz całą sekwencję. Anatomia i wrażenia. To rozciąga przede wszystkim osłonkę białawą, elastyczną otoczkę ciał jamistych. Musimy ją rozciągnąć, aby umożliwić większe wypełnienie krwią. Powinieneś czuć lekkie, stałe pociągnięcie, ale absolutnie żadnego bólu. Jeśli boli, za bardzo ściskasz u podstawy lub za mocno ciągniesz. To nie jest siłownia. To ma być delikatne, ale stałe rozciąganie tkanki. Espera un momento. Zanim ujawnię Ci kroki trzeci i czwarty, które są kluczowe i to jest moment, gdzie dzieje się prawdziwa magia długotrwałych rezultatów, muszę mieć pewność, że w pełni zrozumiałeś, co właśnie zaszło w Twoim ciele. Jeśli wykonałeś poprawnie te dwa pierwsze kroki, Twój członek w tym momencie, po zdjęciu ręcznika i delikatnych rozciągnięciach, musi być odczuwalnie cieplejszy, znacznie pełniejszy, bardziej naprężony. Możesz nawet czuć lekkie pulsowanie. To jest kluczowy sygnał, że krew napłynęła i naczynia są otwarte. Śródbłonek jest pobudzony. To oznacza, że naczynia zareagowały, ale efekt samego ciepła i rozciągania trwa krótko. Cały sekret tkwi w krokach, które prowadzą do trwałości efektu. To, co zaraz Ci pokażę w krokach trzecim i czwartym, to jest ten prawdziwy sekret, który zmusza endotelium naczyniowe do długotrwałej pracy. Nie przerywaj oglądania teraz, bo to jest najważniejsza część tej techniki. Krok trzeci. Aktywacja termiczna. Faza zimna i mechaniczne pompkowanie. Nazwijmy to szok termiczny i wytwarzanie tlenku azotu. Czas. Dokładnie cztery minuty. Wykonanie. Od razu po rozciąganiu potrzebujesz lodowatego ręcznika. Ręcznik, który był w zamrażarce, albo po prostu zanurz go w misce z zimną wodą i kostkami lodu. Wyciśnij go dobrze.
Owijasz zimny ręcznik wokół trzonu. To będzie szok. Twoje naczynia krwionośne natychmiast się skurczą. Trzymasz go tak przez dokładnie sześćdziesiąt sekund. Po minucie zdejmujesz zimny ręcznik i natychmiast chwytasz za podstawę i wykonujesz chwyt, który nazywamy Kegel push. Zaciskasz mięśnie dna miednicy, jakbyś zatrzymywał strumień moczu i jednocześnie delikatnie popychasz krew w górę trzonu. Wytrzymaj napięcie pięć sekund i rozluźnij. Powtarzasz to przez pełną minutę. Po tej minucie powtarzasz cały cykl. sześćdziesiąt sekund zimny ręcznik, a następnie sześćdziesiąt sekund Kegel push. Dwa pełne cykle to cztery minuty. Anatomia i wrażenia. Zimno wywołuje bardzo silny skurcz naczyń, wazokonstrykcję. Kiedy go zdejmujesz, naczynia reagują wazodylatacją, czyli gwałtownym rozszerzeniem, które jest jeszcze silniejsze niż to z samego ciepła. Ten nagły, silny kontrast termiczny w połączeniu z mechanicznym pompkowaniem krwi poprzez mięśnie Kegla generuje potężny sygnał do produkcji tlenku azotu w śródbłonku. To jest klucz do elastyczności. Powinieneś czuć intensywny chłód, a po jego zdjęciu niesamowity powrót ciepła i wręcz bolesną pełność. Nie martw się, ta pełność jest pozytywnym, fizjologicznym zjawiskiem. Krok czwarty. Technika masażu, wypełniającego i utrwalającego. Nazwijmy to uszczelnienie tkanki. Czas? Dokładnie dwa minuty. Wykonanie? Użyj dużo lubrykantu. Zaczynasz od podstawy członka, chwytem OK wokół trzonu, blisko kości łonowej, z umiarkowanym uciskiem, wystarczającym, by zatrzymać część krwi, ale nie tak mocnym, by było to bolesne. Trzymasz ten chwyt. Drugą ręką, również chwytem OK, ale lżejszym uciskiem, wykonujesz bardzo powolny ruch ślizgowy wzdłuż trzonu, w kierunku żołędzia, zatrzymując się tuż przed nim. Ruch powinien trwać około trzy do czterech sekund. W ten sposób wypychasz krew do ciał jamistych i utrzymujesz ją tam, rozciągając osłonki, ale nie pozwalając jej odpłynąć przez naczynia żylne. Kiedy druga ręka dojdzie do końca, odsuwasz ją, ale cały czas pierwsza ręka pozostaje zaciśnięta u podstawy. Następnie zmieniasz ręce, zwalniasz pierwszy chwyt i nową ręką chwytasz u podstawy i powtarzasz ruch. W ten sposób tworzysz ciągły, powolny ruch, który utrzymuje ciśnienie wewnątrz. Kontynuuj przez dwie minuty. Anatomia i wrażenia. To jest esencja hydraulicznego napełniania. Wymuszasz napełnienie ciał jamistych pod lekkim ciśnieniem. Poczujesz, że twój członek jest maksymalnie pełny i twardy, mimo że nie jesteś w pełnym wzwodzie. To ma za zadanie rozciągnąć i utrwalić elastyczność osłonek i zmaksymalizować produkcję tlenku azotu. Po zakończeniu powoli i delikatnie rozluźnij chwyt u podstawy i pozwól, by krew odpłynęła. Członek może pozostać pełniejszy i cieplejszy przez kilka godzin. Właśnie ukończyłeś termiczno-naczyniową aktywację poranną. A teraz trzy wskazówki, które wzmocnią ten efekt. Nazwijmy je optymalizacjami. Po pierwsze, suplementacja wspierająca. Aby dać Twojemu ciału budulec do produkcji tlenku azotu, warto rozważyć L-cytrulinę. Nie L-argininę, ale L-cytrulinę, która jest lepiej przyswajalna i konwertuje się do argininy, która jest prekursorem tlenku azotu.
Optymalna dawka dla mężczyzn w Twoim wieku to około sześć do ośmiu gramów na dobę. Można to bezpiecznie łączyć z techniką. Po drugie, częstotliwość jest kluczem. Ta technika to trening. Nie rób tego codziennie. Idealna częstotliwość to trzy do czterech razy w tygodniu, z przynajmniej jednym dniem przerwy pomiędzy. Tkanka musi mieć czas na regenerację i adaptację. Po trzecie, relaksacja D N A miednicy. Wiele problemów z erekcją u starszych mężczyzn wynika z przewlekłego napięcia mięśni dna miednicy. Po zakończeniu Twojego rytuału połóż się na chwilę i skup się na całkowitym rozluźnieniu tych mięśni. Wyobraź sobie, że je puszczasz. Zrelaksowane dno miednicy to mniejszy opór dla napływającej krwi. Ale uwaga! Musimy omówić trzy krytyczne błędy, które widzę u moich pacjentów, które mogą nie tylko zniweczyć Twój wysiłek, ale wręcz zaszkodzić. Po pierwsze, zbyt duża siła. To nie jest siłownia. Nigdy, przenigdy nie używaj nadmiernej siły, zwłaszcza przy rozciąganiu i ruchach ślizgowych. Zbyt duża siła może prowadzić do mikrourazów w osłonce białawej, a nawet w skrajnych przypadkach do rozwoju choroby Peyroniego, czyli włóknistych blaszek, które powodują krzywiznę i ból. Ból to natychmiastowy sygnał, by przestać. Po drugie, brak lubrykacji. Powtarzam to, bo jest to najczęstszy błąd. Robienie tego na sucho lub z małą ilością lubrykantu powoduje tarcie i uszkodzenie delikatnej skóry, a to z kolei prowadzi do stanów zapalnych. Tylko żel na bazie wody i dużo go. Po trzecie, zbyt pełny wzwód. Jeśli zaczniesz tę technikę w stanie pełnej erekcji, tkanka jest już maksymalnie napięta i nie masz przestrzeni na rozciągnięcie. Może to prowadzić do zwiększonego ryzyka urazu. Pamiętaj, trzydzieści do pięćdziesięciu procent witalności. Bądź też realistą co do oczekiwań. Nie obiecuję ci cudów w jeden dzień. Po pierwszym użyciu powinieneś odczuć natychmiastowy, wyraźny przypływ ciepła i pełności, a członek w stanie spoczynku może być pełniejszy i grubszy przez kilka godzin. Po pierwszej tygodniu regularnego stosowania, trzy cztery razy, wielu moich pacjentów zauważa powrót porannych erekcji. To jest kluczowy wskaźnik, że śródbłonek działa lepiej. Po miesiącu będziesz mógł spodziewać się trwałej poprawy w elastyczności, twardości, a członek w spoczynku będzie wydawał się stale grubszy i pełniejszy. Długotrwałe efekty to poprawa w naturalnym, spontanicznym wzwodzie. Jeśli jednak zauważysz ból, nowe guzki, bolesną krzywiznę lub ból, który nie ustępuje, to jest sygnał, by natychmiast skontaktować się z urologiem, ponieważ to mogą być objawy choroby Peyroniego lub innych poważniejszych problemów. Ale to działa. Jestem tego świadkiem od lat. Na przykład pan Jacek, sześćdziesiąt osiem lat, przyszedł do mnie z wynikiem dziesięciu punktów w kwestionariuszu D I F pięć, czyli umiarkowana dysfunkcja. Stosował tę technikę sumiennie przez sześć tygodni w połączeniu z cytruliną. Po kontroli jego wynik wzrósł do dwudziestu punktów. To jest niemal powrót do normalnego stanu, bez tabletek. Inny pacjent, pan Zenon, lat siedemdziesiąt trzy, najbardziej narzekał na utratę pełności w spoczynku. Mówił, że czuje się jak chłopiec. Po zaledwie trzech tygodniach, kiedy zobaczył mnie na kontroli, uśmiechał się szeroko. Powiedział, że nie tylko wróciły mu poranne erekcje, ale przede wszystkim, że jego członek jest znów obecny. Jest pełniejszy.
Grubszy. I to jest siła tej fizjologii. Słuchałeś mnie przez ponad dwadzieścia minut i teraz powiem Ci rzecz najważniejszą. W tej chwili jesteś w punkcie krytycznym. Są dwa typy mężczyzn po obejrzeniu takiego wideo. Pierwszy typ to ten, który po prostu zamknie to okno, uzna, że to ciekawe. Może nawet powie sobie spróbuję kiedyś i wróci do swojej rutyny. I wiesz, co się stanie z jego życiem intymnym? Nic. Absolutnie nic się nie zmieni, a z czasem będzie tylko gorzej. Zmiana wymaga akcji. Drugi typ mężczyzny to ten, który rozumie, że wiedza bez działania jest bezwartościowa. Ty masz już wiedzę. Teraz musisz mieć plan. Nie chcę, żebyś mówił sobie, zacznę jutro. Chcę, żebyś podjął decyzję teraz. Spójrz na zegarek i zdecyduj, o której godzinie jutro rano wstaniesz i wykonasz ten dwunastominutowy rytuał. Nie o ósmej, nie o dziewiątej. Podaj dokładną godzinę. sześć czterdzieści pięć, siedem piętnaście? Uczyń to konkretnym i namacalnym. Teraz proszę Cię o jedną, bardzo specyficzną rzecz. Zejdź do sekcji komentarzy i napisz tam, co następuje, podając dokładną godzinę, którą wybrałeś. Jutro o godzina dokładna zaczynam. Na przykład, jutro o siódmej zaczynam. Dlaczego to jest tak ważne? To jest psychologia publicznego zobowiązania. Kiedy zapisujesz to w komentarzu, choćby był to internetowy i anonimowy komentarz, tworzysz realną obligację. Z kiedyś robisz plan. To już nie jest pomysł. To jest betonowy plan akcji. I co najważniejsze, poproszę cię, żebyś po wykonaniu tego rytuału jutro rano wrócił do swojego komentarza i odpisał: zrobiłem dzień pierwszy. Zobaczysz, że pod tym wideo są dziesiątki, setki innych mężczyzn, którzy robią dokładnie to samo. Nie jesteś sam. Stajesz się częścią społeczności mężczyzn sześćdziesiąt plus, którzy biorą odpowiedzialność za swoją witalność i męskość. To jest ten drugi typ mężczyzny. Typ, który osiąga rezultaty. Jeśli to wideo dało Ci realną, konkretną wartość i jeśli doceniasz to, że dzielę się z Tobą wiedzą, która jest wynikiem niemal trzydziestu lat pracy, zostaw kciuk w górę. To pomoże algorytmowi pokazać ten film innym mężczyznom, którzy też mają dość szukania magii w pigułkach. I zasubskrybuj kanał, bo w następnym wideo ujawnię trzy powszechne produkty spożywcze, które są cichymi zabójcami tlenku azotu i które niszczą całą pracę, jaką wykonałeś tą techniką. Pamiętaj, wiek to tylko liczba, a prawdziwa witalność zaczyna się od Twojej decyzji i Twojego planu. Zrób ten pierwszy krok. Jutro. O konkretnej godzinie. Życzę Ci zdrowia i pełnej satysfakcji. Trzymaj się, doktor Piotr.